Cześć, witajcie! Z tej strony Łukasz. Gramy dzisiaj w grę pod tytułem TeamForest. Tak. Co po niektórzy wiedzą, jaka to jest gra. No powiem tylko tyle, bardzo fajna. Normalnie ta gra jest, no i ogólnie. Ta gra jest darmowa na Steama. <clears throat> Jakby ktoś chciał sobie nią pograć, to niech wbija na Steama, pisze TeamForest i wyskakuje wam. Wyskakuje wam, no po prostu. Są tu różne, tak. Są tu różne, jakby to móc powiedzieć, klasy. Już wam pokazuję. Pierwsza klasa to, no, to jest ten scout. Druga to żołnierz. Trzecia to jest pyro, albo to jest demonator. Ale nie, to jest chyba pyro. Czwarta to demonator. Gruby ten inżynier. Medyk, snajper i szpieg. Tak. A no, ja sobie najbardziej wolę na tej arence grać, najbardziej lubię na tej arence grać właśnie snajperem. Najlepiej mi się gra właśnie tą osobą, tak mogę powiedzieć. No nie wiem, jak on mnie ściągnął teraz, ale spoko. Nie, zawsze spoko. Muszę sobie najpierw zmienić klasę, zanim tu wejdę. Chciałam wszystkie klasy pokazać. Chociaż na pewno mi nie starczy czasu. A, ale mi się coś tak w gardle poprzestawiało i jak przełkam, to czuję, jakbym miała coś w gardle. Ale mniejsza o moje gardło. No i tak spróbuję może wam pokazać wszystkie klasy. Nie wiem, czy to się uda, ale myślę, że tak. Dobra, ja sobie wezmę może tego. Właśnie postać, którą bardzo lubię, czyli ten, jak on się nazywa? No i znowu zapomniałam. Nie wiem, co powiedzieć. Zapomniałam, co powiedzieć. Jak to tego? Poczekaj, się tutaj to się naciska. Aha, spoko. I tutaj tak o to będzie nawalało. Tak o, dobra. Tam ktoś gada z tyłu, tak. Można przez tę grę rozmawiać, tak samo jak jest w CS-ie, przynajmniej Global Offensive albo 1.6. No i co? No, tu są różne, tak jak mówiłem, klasy. Są tu dwie drużyny przeciwko siebie. No chyba, no widać, to nie? Więc nie muszę wam o tym tak ciągle mówić. No i cóż, te będą się... A, no i znowu mi się myli. Te odcinki będą się pojawiały z tej gry oczywiście bardzo często. Zastąpi to grę Mount and Blade.
Czemu? Mount & Blade. Gra. No fajna, ale ja postanowiłem, no, jak mi się ten głos tam nagrywa, to jest normalnie porażka. Więc nie jest fajnie. To nagrywam już chyba jakoś siódmy, ósmy, nie powiem który raz, nie wiem sam już, bo wszystkim się głos nie nagrał, wszystkich tych, głos mi się nie nagrał. No i nie jest fajnie, no. O, tam idzie oko biją. Sobie muszę... Ej, tu mnie bije ten szpieg, dobra, spoko, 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 tak chcę, tak chcę, tak chcę, no to spoko. To chyba trzeba by było naprawić, tak myślę. No i mi działko zepsuł, ale menda. No dobra, no. Postawię sobie jeszcze jedno działko. Niech tak nawala. Będzie. No i tu się działko ulepsza. Tak, ulepsza się działka, jak się gra inżynierem. Tak, klasą inżynier gram. No i co? Tu są dwie drużyny. Tak, dwie drużyny. Drużyna przeciwko drużynie. Czerwoni versus niebiescy. No i tak, no. Fajne jest w tej grze. No ta gra jest bardzo dynamiczna, tak mogę powiedzieć. Dla osób takich, no wiecie, no na pewno nie dla osób spokojnych. Tylko tyle powiem. Nie dla osób spokojnych. O, wbili nam tutaj. Tu mi działko rozwalili, ale chyba nie. Chyba mi nie rozwalili. A, rozwalili mi działko, mędy jedno. Dobra, zmienię sobie klasę następną. Na przykład, nie wiem, scoutem sobie pogram. Scoutem sobie teraz popykam. Chwilę. Bo i tak wszystkich klas wam nie pokażę. Te najważniejsze może. Tak najlepsze, jak dla mnie. No więc dobra. Przecież moją najlepszą klasą to jest na tej bynajmniej arence gruby i scout. Znaczy nie, gruby i snajper, sorry. No i dobra, no. Tak, wszystkie klasy mają na przykład, nie wiem, jakiś tam shotguna jakiegoś, tak można powiedzieć. Jakiś pistolecik, jakąś na przykład ten to ma taki kij baseballowy, scout. Ja na niego mówię młody, nie wiem czemu, ale dobra. Jak go wyrąbało do góry, nie no, spoko. Spoko, spoko. Chyba mnie zauważył. Chyba mnie zauważył. Tam gdzieś snajpery nawalają stamtąd. Nawet nie patrzę. No kiedy to się otworzysz? Cholera. Dobra, wyszli, nie?
Ła. Niski poziom baterii mam. Nie wiem, czy zrobić cięcie, bo mnie zaraz na pewno wywali z nagrywania. Tylko jeszcze szybko coś zobaczę, ile mi się nagrywa. Czekajcie chwilę. 6 minut. Nie no, powinno mi wystarczyć tej baterii na jakoś to 2 minuty. Bo jeszcze tak gdzieś popykam sobie 2 minuty. No i zakończymy ten odcinek. Bo po co długo, co nie? No więc zmienię sobie szybko jakąś klasę, postać. Szybko sobie zmienię. Na przykład jakąś taką klasę, nie wiem, Demonator. Demonator to jest? Czy Pyro? Pyro. Dobra, Pyro. Miesza mi się Demonator z Pyro, ale myślę, że wam to nie przeszkadza. Tak, ale mnie zdjął snajper. Nie fajnie. Nie fajnie, nie fajnie. Tu się szybko właśnie zdobywa fragi dzięki Pyrze, tak można powiedzieć. Kogo zrobiłem go? Nie, to nie. Moja nazwa na Steama. Łukasz, kreska taka slabicki. Nie mam żadnego zdjęcia, nic takiego. Szybko się uleczę, że tak powiem. No i dobra, no. No więc powoli będziemy kończyć. Powoli. No, wszystkich klas wam nie pokazałem. Myślę, że w następnym odcinku wam pokażę. Dawno w tą grę nie grałem, więc tak mulę, tak mogę powiedzieć, w tej grze. Ale ja muszę się do tego wszystkiego przyzwyczaić jeszcze i no myślę, że mi kiedyś, że mi jeszcze lepiej pójdzie tam w swoim czasie. <laughs> Tak, w swoim czasie. W swoim dalekim czasie. Tego bym rozwalił. Ostatniego tak na zakończenie. Tak, chodź tu. A, skitrał się gdzieś. O nie, wyszedł, wyszedł. No i znowu się skitrał. O nie, wyszedł, wyszedł. Chodź tu, już dam komuś killa. Killsza mojego. No więc dobra. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a nie zasubskrybować mojego kanału. I oczywiście ocenić. No, nie piszcie żadnych hejtów, że zamulam i ogólnie, no bo to jeszcze to są początki, tam nagrałem tam kilka odcinków, ale bardzo szybko. No więc nie piszcie takich komentarzy, że na przykład, nie wiem, dziecko jakieś albo coś takiego. Z tego mój taki jeden kolega to napisał, chociaż to nawet nie jest mój kolega, taki noob straszny. Nie będę o nim najlepiej gadał. No więc, jeśli się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować mojego kanału. Cześć, nara, czołem, pa!